Witam was w kolejnym odcinku z gry Go, God of... Nie, God of War Tokyo. No teraz to będzie jakiś horror, zaraz ci powiem, przeczytam z głównego menu jaki. I dzisiaj, jak to się mówi, ten film zagra już o być albo nie być na naszym kanale, przynajmniej na razie. A, Ghostwire Tokyo, wcale nie trafiłem. Pierwszy odcinek można powiedzieć, że się, że, że się zmuszałem tak z ciekawości. A dzisiaj to, jak to się mówi, dzisiaj jak wytrzymam, to wytrzymam, jak nie, to zgodnie z honorem w cudzysłowie yy, ta gra idzie, jak to się mówi, na boczne tory. Zobaczymy, czy dzisiaj zrobię dwa odcinki z tego, czy nie. I dwa odcinki po dziesięć, dziesięć minut, tak myślę, nie wiem w sumie. Mm, może pół godziny, no nie, nie wiem, no zobaczymy. Na pe-, na pewno trzeba ruszyć z tym i się ogarnąć w tej grze. Bo jakieś tam co, no taki Alamatrix, jak widzieliście, ktoś nas kieruje, nie wiadomo o co chodzi. Ja się nawet nie zdążyłem z tą grą zapoznać w ogóle, no bo dziesięć minut to co to było. Dlatego, no jak to się mówi, yy, do szpitala, dobra. A, już wiem, co mnie też wkurwiało.
Wróćmy do tematu. Tym złomem chciałeś jechać do siostry?
Wybacz, ale nie mam ochoty na pogaduszki z kimś, kto próbował mnie opętać.
Heh, w porządku.
A czym ty w ogóle jesteś?
Ty pierwszy. Potem ja. To miasto jest w kiepskim stanie. Nie sądziłem, że będzie aż tak źle.
Czy to naprawdę Shibuya?
Dobra, ja wam powiem tak. Yy, zrobię ten odcinek dziesięciominutowy i wychodzę z tej gry na sto procent. No bo po prostu, no grafika to mnie rozpierdala w tym. Ja już widziałem gdzieś chujową grafikę w jakiejś grze, ale ta gra to po prostu to samo chyba. dziesięć minut wytrzymam, ale po tym odcinku ta gra idzie nara.
Tutaj. Co to jest, u licha?
To materia pochodząca z drugiej strony. Czasami przenika do naszego świata. Najlepsza jest praktyka. Uderz w to.
A nożyce się odezwał. Uderz w stół, a nożyce się odezwał.
Dobrze. Wygląda na to, że możesz pochłaniać ich energię.
No dobra.
Ha, tu leży twoja siostra.
Tak.
Kiepska sprawa.
Jej pokój jest na czwartym piętrze. Co? Co oni robią?
Zbierają dusze, które oddzieliły się od swoich ciał,
Po co?
aby wciągnąć je do zaświatów, a może tylko pożreć. W każdym razie tej duszy już nie da się uratować.
Zobaczymy.
Chwila. Jeszcze nas nie zauważyli. Nie ujawniaj się i spróbuj przekraść się obok.
Tędy? Nie. Zakładam, że tędy. No was chyba popierdoliło, jak myślicie, że ja przejdę tamtędy. Uda się do sali Marii, wyeliminuj przeciwników. A, takie coś.
Dobra robota. Ważne jest, aby nie dać się opanować strachowi.
Ta.
Zaczynasz pojmować moją moc.
No, no. Mhm. Nie wiem, o co chodzi, ale ok. Skanie wiatru, szybsze tkanie.
O to nieźle.
Ostrożnie. W takich miejscach jest ich mnóstwo.
No.
Kim oni są?
Nazywamy ich przybyszami. Miej oczy szeroko otwarte, dopóki stąd nie wyjdziemy.
Czyli muszę iść w górę. Jest tu ktoś? Tu nie ma nikogo. Jest tu ktoś? Tu nie ma nikogo. To ja czy nie ja? To ja.
W porządku, spróbujmy teraz naładowanego strzału.
O faka.
Nie naładowałeś go do końca. Teraz wyrwij rdzeń.
Yy, rdzeń, jak to się robi?
Świetnie. Można uznać, że to są ich serca.
Toż to jest dla mnie kurwa czarna magia.
Gdy się je wyrwie, to już po nich.
Ja pierdolę, jakie dziwne to jest.
Coś jest w środku?
Tylko jedzenie.
To nie pora, aby wybrzydzać. Bierz, co tylko znajdziesz.
Tak, masz rację.
Mm, no, no. Bez kitu. Yy, sekunda.
Uważaj.
Yy, yy, yy.
Wzmocnij energię dzięki krystalicznemu eterowi.
Oj, ja pierdzielę. Kurwa, coś się dzieje. A, już nic się nie dzieje. Się lekko przydygałem, ale widzę, że chyba bezsensownie, no bo nic takiego się nie dzieje.
Coś tu sprawdzę? Chyba nie. Dobra, i dalej, dalej.
Mam złe przeczucia. Co to jest?
Pytaj się mnie, a ja ciebie. Tak ci powiem. Windą oczywiście nie pojadę.
Miej się na baczności.
Jezusie, ciągle na baczności mam. Ameryki to ty nie odkryłeś. W tej grze nie można żyć na luzie. Znaczy tego typu grach.
Ktoś tam jest? Co się dzieje?
Bądź czujny. Nie jest bezpiecznie.
Tyle to ja sam zdążyłem zauważyć. Kurwa, jak w psychiatryku dosłownie.
Mari?
Ja pierdolę, co tu się dzieje.
Mari!
Uspokój się. Tutaj nie możesz ufać swoim oczom.
Staram się, jak mogę, a nie wiem, co z tego wychodzi. Mówiąc, śpiewając to w takiej pojebanej grze. dziesięć, piętnaście, yy, to jest automat, ta? Dobra. Yy, co tu się dzieje? A ja? Gdzie mnie wyjebało?
Cudownie. Byłaś po drugiej stronie, a jednak wciąż żyjesz i masz się dobrze. Lepszej obserwatorki nie mógłbym sobie wymarzyć. W ten sposób mój plan został zrealizowany.
Nie dotykaj jej!
A kim ty jesteś? Człowiek. Hmm. Jest i drugi. To ty. Hm. Bezmyślny głupcze. Wyzwoliłem twoją duszę, ale wciąż trzymasz się kurczowo śmiertelnego ciała.
Zgadza się. Wróciłem po ciebie.
O co tu chodzi?
Intrygujące. Samą siłą woli. Niestety, nasze sprawy muszą zaczekać.
Dobra, wiecie co?
Mówiłem ci, żebyś trzymał od niej łapy z daleka!
Ja na tym skończę ten, odci- ten odcinek.
Mhm.
Ciąg dalszy już nastąpi.
Rozumiem, że to twoja... Opanuj swój strach. Stanę się jej zbawieniem.
Co tu się dzieje? O, najlepiej. Prosto w serce. Przeszyć serce najlepiej. A co? Jebać biedę, kurwa.
Ma... Mari.
Gdzie ja jestem? Czy ja nie żyję?
Tak. O ile czegoś z tym nie zrobisz. W realnym świecie minęły trzy sekundy. Jeszcze jeden oddech i już po tobie.
Nie. Jeszcze nie mogę umrzeć.
Masz tylko jedno wyjście. Oddaj mi swoje ciało. Ocalę twoją siostrę.
Mam ci zaufać?
Do niczego cię nie zmuszam. Ale gdy umrzesz, zostawisz siostrę na pastwę tego łajdaka. Kropka.
O kurde, nieźle.
Czy ja zniknę?
Nie mam pojęcia. Pomódl się.
Jak chuj ciąg dalszy tej historii nastąpi. Jak chuj.
Nazywa się Mari. A ja jestem Akito Izuki.
Ha. Teraz się przedstawiamy? Dobrze. Mów mi K K. Porzuciłem swoje prawdziwe imię.
K K. Proszę. Pomóż Mari.
Ciąg dalszy nastąpi.
Szpital? Mari. I potem to ona mi truje dupę, żebym zawsze zamykał drzwi. Hipokrytka. Mari!
I co żeś zrobił?
Czy to...
No już, ogarnij się.
Ja... Czyli wciąż tu jestem.
Masz farta.
Hm. Nieźle.
Przystojniak z ciebie.
Haha. O co tu chodzi?
Czyli pozwolisz mi użyć twojego ciała, tak?
Tego nie powiedziałem.
Ale zrobiłeś.
Ja wciąż tu jestem.
Hej, wycofujesz się z umowy?
Tego nie powiedziałem.
Skoro tak twierdzisz, ha, całkiem tu przytulnie.
Wiesz, dokąd ten dupek zabrał moją siostrę?
Aby jego plan się powiódł, musi przeprowadzić pewien wielki rytuał.
Więc jeśli dowiemy się gdzie...
Zaczekaj, teraz zabiłby cię w mgnieniu oka. Nie tak szybko. Najpierw musimy udać się w inne miejsce.
Dobra, ja zapisuję i się z wami żegnam. Yy, jak to się mówi, jeden horror mam yy, w tym w grze. Inny, w sensie inny. No ten, co widzieliście tam, co rycerz zajebał rodzinę i myślę, że go pociągnę. A ten to mi tak średnio pasi, no bo jednoosobowy. Grafika jest trochę, trochę przyjebana. I tam jeszcze bym miał parę do czegoś się przyczepię. Ale już dobra, już nie będę tak się czepiał. W każdym bądź razie, jak to się mówi... No, ja się z wami żegnam. Ta gra idzie w bok i się widzimy w następnej grze, w następnym odcinku. Także dzięki za uwagę i do następnego. Na razie.